Podłączona drukarka do prądu. Zainstalowany SIS razem z chipem. No, drukarka tutaj informuje, że coś jest nie tak diodą. Oraz tutaj w programie nam się wyświetla, że pojemnik na tusze nie mógł być zidentyfikowany. Tak więc przechodzimy do ponownego wykasowania chipów. Przechodzimy przez procedurę, dalej, dalej. OK. Drukarka przesuwa głowicę, karetkę do miejsca wymiany. No, po czym wyjmujemy całość. Zainstalowany chip. Przytrzymujemy guzik przez raz, 2, 3, 4, 5 sekund. Chipy powinny być już skasowane. Instalujemy ponownie pojemniki razem z chipem. Po takiej operacji dajemy dalej. No dajemy jeszcze raz dalej. OK. Zamykamy pokrywę, ponieważ nie mamy kabli. Wciskamy jeszcze raz OK. I pojawia się taki oto komunikat. Zainstalowany pojemnik z tuszem nie pasuje do tego modelu. I na drukarce cały czas widnieje czerwona dioda, wskazująca na to, że coś jest nie tak. Wszystko jest poprawnie zainstalowane. Drukarka ma kontakt z komputerem, aczkolwiek cały czas nie działa.